Rozpoznanie. Rozmowa dnia Radia Poznań. Zaprasza Krzysztof Polasik.
Polscy obywatele biorący udział w misji humanitarnej globalnej flotylli Sumud zostali zatrzymani przez siły Izraela. To Omar Faris, Nina Ptak oraz poseł z Poznania Franciszek Sterczewski, a w naszym studiu asystentka parlamentarzysty Maria Dąbek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie jest teraz poseł Franciszek Sterczewski? Czy my możemy sobie wyobrazić to pomieszczenie, tą celę, w której przebywa?
Samą celę do jakiegoś stopnia oczywiście tak, ale przede wszystkim istotne jest to, że wszyscy porwani zostali przewiezieni z portu w Aszdod do więzienia w południowej części Izraela, które niestety słynie z tego, że są tam dosyć trudne warunki, szczególnie dla Palestyńczyków. Więc założenie, które gdzieś tam uznajemy za obowiązującą zasadę, jest takie, że Franek, z tego też, co nam przekazał przez polskie służby konsularne, jest w dobrym stanie i czuje się dobrze, też psychicznie, co jest dla nas bardzo ważne, bo ja osobiście stresowałam się tym, jak takie doświadczenie może wpłynąć na to, co się dzieje w głowie człowieka. Natomiast co do samych warunków dość ciężko nam określić. Wiemy, tak, to jest więzienie na pustyni i wiemy...
To jest więzienie na pustyni. Już ten sam fakt chyba przeraża.
Tak. Druga też rzecz jest taka, że no właśnie jest dosyć dobrze udokumentowane złe traktowanie Palestyńczyków w tym samym więzieniu. Wiemy, że inni uczestnicy flotylli też doświadczyli różnego rodzaju przemocy. Ja wierzę, że Franek takiej przemocy nie doświadczył, też dlatego, że nie oszukujmy się, inaczej traktuje się parlamentarzystów, inaczej traktuje się niestety tak zwanych zwykłych obywateli. Myślę, i taka też była idea od początku, kiedy zdecydowaliśmy, że Franek popłynie we flotylli, że sama osoba parlamentarzysty chroni też innych. To znaczy, że Izrael nie posunie się wobec ludzi w jakiś sposób z Frankiem związanych do tego, do czego mógłby się posunąć, gdyby tej osoby o tak wysokim stanowisku tam nie było.
Przynajmniej nie w jego obecności. Czy wy macie jakiś kontakt poza tymi informacjami przekazanymi przez konsulat?
Nie mamy, niestety wszystkim porwanym, nie, z tego co ja rozumiem, a przynajmniej Frankowi nie zostało udostępnione telefony, żeby mogli skontaktować się z bliskimi, co też, jak sobie może pan wyobrazić, jest dosyć ciężkie, dlatego że teraz już wiemy i mamy potwierdzone, że właśnie są w dobrym stanie, jest z nimi względnie wszystko okej, na tyle, na ile w takich warunkach może z człowiekiem być okej.
Jakiekolwiek wieści?
Natomiast no ten stres, który w tym wszystkim jest, szczególnie dla rodziny, jest dosyć spory.
I mnie jednak bardzo szokuje to, że tego telefonu nie było po prostu.
Wiemy, że członkowie polskiej delegacji odmówili podpisania tych dokumentów, tej deklaracji chęci dobrowolnej deportacji. Dlaczego taki plan był od początku? To jest akt buntu?
Tak, oczywiście. To jest dokument, o którym pan mówi, nazywa się wnioskiem o natychmiastową deportację. Z tego, co ja rozumiem, on jest pośrednio czy bezpośrednio przyznaniem, że wpłynęło się, czy w ogóle wjechało się na teren Izraela nielegalnie. Jak może da się zauważyć, oni nie zmierzali do Izraela. Oni zmierzali do Gazy, zostali porwani na wodach międzynarodowych, więc owszem, wjechali do Izraela nielegalnie w tym sensie, że zostali nielegalnie przez służby izraelskie porwani i nielegalnie do tego Izraela przetransportowani, ale to w żadnym aspekcie nie jest ich wina, więc to nie oni powinni za to odpowiadać.
Wicepremier i szef MSZ-u Radosław Sikorski przekazał, że pomimo niepodpisania tych deklaracji ci polscy obywatele wkrótce wrócą do Polski. Wiemy, kiedy to się stanie, co musi się wydarzyć, czy oni staną przed sądem w Izraelu.
Czekamy na to, jak ta sytuacja się rozwinie. Wiemy, że, znaczy, spodziewamy się, że rozwiąże się w ciągu najbliższych dni, natomiast ciężko nam powiedzieć, co się wydarzy dalej. Przygotowujemy się na dwa scenariusze, z których faktycznie jeden zakłada stanięcie przed sądem. Natomiast sprawa wygląda też tak z takiego najbardziej technicznego punktu widzenia, że to porwanie nastąpiło w takim terminie, że takie standardowe, powiedziałabym, problemy typu spowolnienie pracy administracji ze względu na święto Jom Kippur, na weekend, które oczywiście każdy ma prawo do odpoczynku czy do świętowania wybranych świąt, natomiast po prostu to w każdym kraju spowolniłoby działanie administracji, w Izraelu tym bardziej. Dlatego liczymy, że te informacje się wkrótce pojawią. My też czekamy na to, kiedy one się pojawią, ale niestety,
Kiedy to rozstrzygnięcie może nastąpić? Kiedy będziemy już wiedzieć, co dalej?
no tak jak mówię, pewnie w najbliższych dniach, ale nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy dokładnie. Sama <laughs> naprawdę czekam na tą odpowiedź, bo spodziewam się jej niedługo, ale nie wiem, kiedy nastąpi.
Jeden scenariusz jest taki, że stają przed sądem, drugi, że nie i od razu wracają do kraju.
Tak, to się może... Nie jestem w stanie aż tak ekspercko o tym powiedzieć, natomiast wydaje mi się, że tam jest też taki scenariusz, że kolejny raz zostaną im przedstawione te wnioski, ale nie wiem, czy to jest możliwe, żeby ich deportować bez tych wniosków o natychmiastowe zwolnienie, szczerze mówiąc. Wydaje mi się to... Może inaczej, tego nie było w ćwiczeniach, tego nie było wersjach, na które przygotowywaliśmy się na samym początku.
A jest brany pod uwagę scenariusz, w którym na przykład poseł Sterczewski, czy Nina Ptak, czy Omar Faris zostają w więzieniu izraelskim?
Nie, nie, ja nie biorę pod uwagę takiego scenariusza.
Nie spodziewacie się tego i jak rozumiem, też takie informacje gdzieś od organizatorów płyną, że raczej nie ma obaw, że będą jakoś bardziej ukarani.
Ponownie tego nie było w ćwiczeniach, to znaczy w dokumentach, które dostaliśmy na samym początku, były różne scenariusze, takiego scenariusza tam nie widziałam. Jeśli ten scenariusz się pojawił teraz, to pierwszy raz o nim słyszę.
Dlaczego poseł Sterczewski zdecydował się wziąć udział w tej misji? Wydaje się, że od początku było wiadomo, że to właśnie tak się skończy.
Tak, ale nawet jeśli, a szczerze mówiąc był taki moment, kiedy tłumaczyłam mu, wiesz, na co się piszesz i możecie dopłynąć.
No nie wierzę, żeby ktoś był tak naiwny, że zakładał, że Izrael nic nie zrobi.
Nie, oczywiście nie, oczywiście, że nie. Natomiast może to jest moment na coming out. Ja nie byłam szczególną fanką pomysłu, żeby on tam płynął, bo po prostu bałam się o to, co Izrael może zrobić uczestnikom flotylli. Więc starałam się bardzo dobitnie przekazać ryzyka, które wiążą się z udziałem we flotylli. I wiem, że był taki moment, kiedy ja powiedziałam Frankowi, wiesz, ale nawet jeśli dopłyniecie do tej Gazy, to po drodze będzie źle. No tak, ale może uda się dopłynąć do tej Gazy. Więc tam była ta nadzieja, że da się tą pomoc humanitarną dostarczyć. Natomiast zasadniczym celem flotylli od samego początku było pokazanie, że istnieje blokada pomocy humanitarnej. I myślę, że nic nie pokazuje tej blokady bardziej dobitnie niż porwanie uczestników flotylli na wodach międzynarodowych tylko po to, żeby uniemożliwić im przekazanie pomocy humanitarnej ludziom, którzy głodują.
Czy poseł nie powinien jednak być tu, w Polsce, brać udział w posiedzeniach Sejmu i może tutaj na miejscu także apelować, lobbować w sprawie strefy Gazy?
Tylko że apelowanie i lobbowanie, jak pokazało ostatnie prawie 2 lata, nie daje jednak takich efektów, jakich byśmy oczekiwali. Do tej pory
Trzeba wypłynąć, dać się zatrzymać, w dużym skrócie, żeby nagłośnić sprawę.
nie, nie trzeba wypłynąć i dać się zatrzymać, ale trzeba robić rzeczy, które pozwalają opinii publicznej naprawdę zauważyć problem. I sam Franek nam to mówił, że flotylla nie jest idealnym narzędziem do pokazywania opinii publicznej tragedii, która dzieje się w Gazie, ale jest jedynym dostępnym narzędziem. I on postanowił z tego narzędzia skorzystać też dlatego, że próbowaliśmy jako biuro i Franek sam w jakiś sposób działać tutaj wcześniej w tym temacie, ale te działania po prostu, no właśnie, nie przynoszą aż takich efektów, co też widać. To znaczy przez ostatnie 2 lata protesty w sprawie ludobójstwa w Gazie pojawiały się sporadycznie i przyciągały pewnie najbardziej zdeterminowane osoby, przed którymi chylę czoła. Ale to nie były takie tłumy, jakie pojawiły się teraz oczywiście w największych polskich miastach, ale znowu dla mnie To przepraszam, to będzie prywata. Jestem z Kalisza. Moim osobistym miernikiem jest Kalisz. To, że w piątek odbył się protest w Kaliszu, na który przyszli ludzie i to nie były tłumy, ale ludzie przyszli i w ogóle pojawił się temat ludobójstwa w Kaliszu na rynku, to jest dla mnie naprawdę dowód na to, że flotylla pokazała naocznie, tak jak najprościej jak się da, że w Gazie dzieje się coś takiego, na co wszyscy powinniśmy zwrócić uwagę i że to dotarło.
Co było największym rozczarowaniem w całej tej sprawie? Reakcja polskich służb, wypowiedzi polityków na ten temat?
Dla mnie rozczarowaniem jest to, że mamy w tym kraju polityków i w ogóle osoby publiczne, które są w stanie zaprzeczać faktom. I rozumiem, że poza mną pewnie toczy się wielka polityka i toczą się tematy, które naprawdę są ważne dla nas wszystkich, dla mnie też, bo bezpieczeństwo Polski oczywiście, że jest dla nas wszystkich ważne. Ale mnie po prostu bolało serce, kiedy czytałam i słuchałam części wypowiedzi części osób. Bo jednym jest nie wesprzeć i milczeć, a drugim jest krytykować, nawet nie, dla mnie krytyka kojarzy się konstruktywnie, po prostu obrażać. I
Mówimy o środowisku politycznym, z którego niejako wywodzi się trochę poseł Sterczewski, prawda? Bo tutaj i jak spojrzymy na wypowiedzi chociażby polityków Konfederacji czy partii Razem, od lewa do tego prawa, to tam były głosy, że trzeba wesprzeć i pomóc posłowi.
mam nie najlepsze zdanie o politykach Konfederacji, tak czy siak, więc dla mnie to, że teraz wstawią się za Frankiem, jest oczywiście na jednym poziomie bardzo miłe, ale z drugiej strony to są ludzie, którzy prawa człowieka rozumieją najwyraźniej bardzo wybiórczo, bo wydaje mi się, że zajęli się nimi dopiero wtedy, kiedy zaczęły dotyczyć białego, heteroseksualnego mężczyzny w wieku 30+. Więc politycy Konfederacji są dla mnie osobną grupą i ich słowa wsparcia nie pomagają mi w najmniejszym stopniu. Oczywiście, że oczekiwałabym większego wsparcia od polityków z środowiska, z którego Franek się wywodzi, ale to było ryzyko, na które Franek się zgodził, a ja jestem asystentką mimo wszystko. To nie ja wyznaczam kierunek, więc
Nie podpadł w kręgach rządowych tym swoim
wie pan, ja nie żyję w kręgach rządowych, więc staram się jednak nie analizować rzeczy w ten sposób, przynajmniej dopóki on nie wróci, bo mimo wszystko moim łącznikiem z kręgami rządowymi jest Franek, który aktualnie siedzi w izraelskim więzieniu.
wyskokiem. Nie przejmujecie się tym. Czas nam ucieka, rozmowa się kończy. Krótko zapytam jeszcze, co dalej ze strefą Gazy? Myśli pani, że tę misję trzeba będzie powtórzyć?
Wiem, że kolejne statki już wypłynęły i gdzieś tam daje mi to nadzieję, że może za którymś razem się uda.
Ale nie będzie pewnie namawiać pani posła do powrotu do Izraela, do strefy Gazy.
Nie wiem. Na razie czekam na to, żeby wrócił tutaj.
Tu wrócił tutaj, a potem będziecie państwo rozmawiać. Maria Dąbek, asystentka posła Franciszka Sterczewskiego, który przebywa w izraelskim więzieniu, możemy tak powiedzieć, była państwa i moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Poranne rozpoznanie. Rozmowa dnia Radia Poznań.